Dzień dobry Państwu. Piątek 13 nie zachęca do inwestowania, zwłaszcza w kryptowaluty. O kryptowalutach i związanych z tym przejęciach, a właściwie fuzjach być może, będę rozmawiał z moim gościem, Rahimem Blakiem, CEO Mosaico. Witam serdecznie.
Kłaniam się, cześć.
Rahim, w ostatnich dniach media społecznościowe obiegła informacja, że przejąłeś 6% udziału w Kanga Exchange. Dlaczego? Skąd ten pomysł?
Nie wiem, czy słowo przejęcie jest dobre, bo to jest po prostu inwestycja. Moim celem naszych przedsięwzięć jest dostarczenie kompleksowego rozwiązania <clears throat> do tokenizacji aktywów, instrumentów finansowych, realnych wartości, które chcemy potem upłynniać na rynku wtórnym. Dlatego stworzyliśmy Mosaico do tokenizacji i dlatego chcemy dać możliwość inwestorom upłynnienia tych tokenów na rynku wtórnym. Więc wielokrotnie podejmowaliśmy próby integracji z giełdami. Myśleliśmy też o budowie własnej. Jak poznałem zespół Kangi i narzędzie, które moim zdaniem jest najbardziej zaawansowanym technologicznie giełdą teraz na rynku, to stwierdziłem, że zainwestuję swoje prywatne środki i tą inwestycję jakby, no, można powiedzieć, poprę tak chęcią zintegrowania Mosaico i Kanga po to, aby dostarczyć na rynku kompleksowe rozwiązanie do tokenizacji od emisji pierwotnej do rynku wtórnego. Także to jest cel, dla którego zainwestowałem w Kangę i dzięki temu stałem się udziałowcem i mam teraz 6% udziałów i bardzo fajnych nowych wspólników, Sławka Zawadzkiego, prezesa i też CTO Żeligowskiego. Cały zespół pozdrawiam.
Mosaico, narzędzie do tokenizacji, Kanga Exchange, miejsce, gdzie te tokeny, te kryptowaluty możemy swobodnie kupić bądź sprzedać, ale budujecie też razem alternatywny rynek do kupna, do sprzedaży, do obrotu akcjami spółek. Czy to w ogóle w tym momencie jest możliwe?
W tym momencie jest to możliwe. Jest to możliwe <clears throat> dzięki temu, że połączymy Mosaico, które służy do emisji pierwotnej, z Kangą, która jest giełdą do rynku wtórnego, ponieważ obu tym zespołom towarzyszy jeden cel, to jest dostarczenie na rynek giełdy, w której będzie można upłynniać papiery wartościowe, instrumenty finansowe, realne aktywa, które mają odzwierciedlenie w realnej rzeczywistości, jak tokenizacja nieruchomości, jachtów, surowców, energii odnawialnej i oczywiście spółek akcyjnych. Czy jest to możliwe z prawnego punktu widzenia? Jest to nawet wskazane, ponieważ przepisy nam sprzyjają. Od stycznia tego roku mamy obowiązek zdematerializowania do końca tego roku, a do czerwca wybrania podmiotu, z którym się to zrobi, zdematerializowania wszystkich spółek akcyjnych. Mamy około 13 tysięcy spółek akcyjnych, czyli zdecydowana większość, 90% jest poza rynkiem zorganizowanym na GPW. I te wszystkie teraz spółki akcyjne muszą stać się no, elektronicznym zapisem. I teraz ja nie wyobrażam sobie tego, żeby spółki akcyjne prowadziły rejestr, nie wiem, w Excelu czy w jakichś aplikacjach bazodanowych, ponieważ no, zaznaczmy, czym różni się plik cyfrowy od tokena cyfrowego. No, plik cyfrowy nie jest zasobem cyfrowym, dlatego że jego można sobie dowolnie kopiować. Jak masz plik cyfrowy z napisem 100 zł, to robisz kopiuj wklej, masz 200. Czyli nie wyobrażam sobie teraz, żeby kryptotokeny, kryptowaluty i tokeny, które są akcjami firm, prowadziły rejestr na bazach danych. I oczywiście, jeżeli zajmuje się tym giełda, zajmuje się tym bank, no to one mają legitymację do tego, że tych plików nie będą kopiować. Ale jeżeli mamy technologię blockchain, no to wtedy muszą to być tokeny, bo tokeny tym różnią się od plików cyfrowych, że one są cyfrowymi zasobami, cyfrowymi aktywami. Naszym celem jest kompleksowe rozwiązanie od tokenizacji tych zasobów po rynek wtórny. I teraz przepisy o dematerializacji akcji nie doszły w tym roku, ale w przyszłym roku przepisy o prostych spółkach akcyjnych, których będziemy mieli spółki akcyjne, które nie wymagają domu maklerskiego. Technologia blockchain, to wszystko zmierza w stronę, w którą no, nie tylko kryptowaluty, nie tylko kryptotokeny, ale także giełdy i organizacje spółki akcyjne nie będą wymagać nadzoru, bo będzie pod spodem technologia blockchain. I to jest nasz cel, więc odpowiadając na twoje pytanie, czy to jest możliwe, jest to możliwe dzięki naszej integracji, a przepisy nam sprzyjają, ponieważ przepisy czasami, mam wrażenie, są bardziej do przodu niż możliwości technologiczne, bo dzisiaj mamy zapis o konieczności dematerializacji wszystkich akcji, a niewiele ludzi wie, jak to zrobić. My chcemy się tym zajmować.
Wiele trudnych słów pojawiło się w Twojej wypowiedzi, tokeny, blockchain. Jak to wszystko będzie wyglądało? Czym będzie zajmowało się konkretnie Mosaico w tej współpracy? Za co będzie odpowiedzialna Kanga? I na czym oczywiście zyskają sami emitenci?
To może odnieśmy to do świata, który znamy. Tak? Mamy giełdę papierów wartościowych. Zanim wejdziemy na giełdę papierów wartościowych i zanim nabywcy akcji będą mogli je upłynniać na rynku wtórnym, czyli odsprzedawać drożej lub niestety teraz taniej, no to najpierw dom maklerski musi przeprowadzić emisję, czyli musi przeprowadzić emisję tych akcji, zaplanować wszystkie działania, stworzyć prospekt emisyjny. I teraz Mosaico jest technologią, która zajmuje się tą pierwszą częścią, emisją pierwotną, w której wygenerujecie white paper, w którym wygenerujecie token page, opiszecie wasz projekt i wtedy potencjalny nabywca, czy to w emisji pierwotnej, czy nawet w potem w sprzedaży na rynku wtórnym, będzie mógł się o waszym projekcie dowiedzieć wszystkiego, przeczytać regulamin, przeczytać white paper. Do tej pory wszyscy to robili chałupniczo po swojemu. Technologia Mosaico pozwoli wam taką stronę emisyjną, white paper, tak zwany token page oraz stworzenie w ogóle tokena na Ethereum za pomocą kilku kliknięć zrobić u nas bardzo szybko na Mosaico. Czyli Mosaico to jest pierwotna emisja tokenów i pierwotna sprzedaż z celem pozyskania kapitału na rozwój przedsięwzięcia. I w Mosaico macie możliwość od razu listowania tych tokenów na Kandze, żeby potem ci, którzy je od Was kupią, mogli je odsprzedać. Można również przeprowadzić emisję pierwotną równolegle z rynkiem wtórnym. I tutaj Kanga jest jednym z prekursorów w ogóle Initial Exchange Offeringu, tylko że Kanga jest giełdą, a do Initial Exchange Offeringu potrzebna osobnej platformy, która się w tym specjalizuje. Mosaico, emisja pierwotna, Kanga, rynek i giełda. Ja tutaj chcę jeszcze zaznaczyć, że Kanga jest bardzo zaawansowaną technologicznie w ogóle organizacją, a nie tylko giełdą. To znaczy Kanga dostarcza w swoim ekosystemie nie tylko giełdę do rynku wtórnego, ale dostarcza na przykład procesor płatności Kanga Pay, gdzie możecie szybko się stokenizować na Mosaico i kryptowaluciarze mogą inwestować kryptowalutami, a nawet tokenami w przedsięwzięcia. Kanga to również wallet, czyli możecie mieć po prostu swój portfel i śledzić wszystkie aktywa, które nabyliście. No i już niedługo będziemy chcieli wrócić do epoki barteru, w którym tymi akcjami nawet będzie można płacić w sklepie, ponieważ no, kryptotokeny, czyli aktywa, działają na tej samej zasadzie co kryptowaluty. Więc jakby tutaj integracja jest bardzo głęboka i dlatego, że ta integracja jest głęboka, to postanowiłem wyprzedzić ją wcześniej inwestycją w Kangę, ponieważ no, nie chciałem, żeby to był podmiot całkowicie zewnętrzny i żeby doszło do jakiegoś takiego przeciągania liny. Tylko chciałem, żebyśmy grali do jednej bramki, dlatego zrobiliśmy fuzję i powiązanie kapitałowe.
Rozumiem, że próbujesz wykorzystać zmiany w przepisach. 13 tysięcy spółek akcyjnych to całkiem pokaźna baza klientów.
Tak, rozmawiamy teraz ze wszystkimi domami maklerskimi, które nie wiedzą, jak się za to zabrać.
Mhm.
Nie.
To wszystko fantastycznie brzmi, natomiast przypomina mi się case podmiotu o nazwie Nowa Giełda, stworzonego przez pana Patrowicza, którego serdecznie pozdrawiam. Nie boisz się pewnych przeciwności, czy pewnych zawirowań ze strony regulatora, ze strony samej giełdy? Nie boisz się właśnie trudności w tym całym projekcie?
Nie boję się dlatego, że chcemy to zrobić w Polsce. No, z tego co wiem, to nowa giełda ma licencję estońską. Ja mam duże wątpliwości co do prowadzenia biznesu w Polsce na licencjach, nie wiem, w krajach zagranicznych, ponieważ no, są przepisy transgraniczności, to tak do końca nie działa, jak się wszystkim wydaje, że możesz mieć licencję gdzieś na Filipinach czy w Estonii, działać sobie w Polsce. Ja każdy token, który wyemituję i który jest wątpliwy, no to daję do KNF-u do zaopiniowania. Mamy zaopiniowane tokeny pożyczkowe. Kanga dostała ostatnio bardzo mocną, pozytywną opinię od KNF-u dotyczącą działalności kantorowej, bo Kanga to jest też sieć kantorów stacjonarnych, w których można tokeny kryptowaluty wymieniać na fiaty. Okazuje się, że one działają zgodnie z prawem w przeciwieństwie do bitomatów, bo po drugiej stronie mamy człowieka, który cię widzi, więc mamy kantory stacjonarne. Kanga też dostała bardzo pozytywną opinię dotyczącą stablecoina Omega, czyli wszystkie fiaty są najpierw zamieniane na stablecoin, mają pokrycie w fiatach, a potem stablecoin na inne kryptowaluty, więc nie jest to instytucja pieniądza. Więc mamy bardzo dużo opinii i jesteśmy gotowi zrobić to po prostu w Polsce. Oczywiście Kanga to jest też brytyjska spółka, dlatego że to jest no, podmiot, który chce działać globalnie, tak? Natomiast w Polsce działamy na polskich przepisach. Na tym polega instytucja Security Token Offering, żeby emitent działał w jurysdykcji, w której działa, w której się znajduje. Więc odpowiadając na pytanie, prób stworzenia alternatywnych giełd dla GPW było kilka. Natomiast no, one albo się kończyły, albo nie cieszyły się dużą popularnością. W Polsce takie giełdy papierów wartościowych poza GPW i należących do nich podmiotami nie ma. Więc my chcemy się stać takim graczem po GPW, ponieważ my jako giełda Kanga, no to chcemy przede wszystkim skupić się na papierach wartościowych. Nie boję się też z tego względu, że zaznaczę, iż większość firm, które tokenizujemy w Mosaico, jest ich kilkanaście, to tylko 10% z nich chce robić akcje na tym rynku mocno regulowanym, więc większość z nich to powstają koncepcje na tokeny zupełnie nowe, które tworzą zupełnie nową ekonomię. Przykładowo, na przykład tokenizujemy energię odnawialną, no to tworzymy stablecoin do kilowatogodzin, które tam panele wytwarzają. Tokenizujemy nieruchomości, to idziemy w pożyczki, które instrumentami finansowymi nie są. Więc w tokenizacja tym różni się od tradycyjnej giełdy papierów wartościowych, że token może być lojalnościowy, płatniczy, udziałowy, ogranicza nas tylko wyobraźnia, więc wydaje mi się, że finalnie tokenizacja bardziej pójdzie w stronę zdecentralizowanych organizacji, które działają niezależnie od regulatorów. Natomiast jeżeli działają jakby w oparciu o ten rynek regulowany, to my wiemy, jak on jest regulowany. Czyli on jest regulowany, ale on jest do pewnego poziomu uwolniony, no bo przecież do 5 milionów złotych można zbierać pieniądze na akcje.
I można nimi potem obracać, jeżeli się to robi zgodnie po prostu z przepisami i z ograniczeniami, które za tym idą. Także trzymamy się przepisów.
Rahim, obaj sobie doskonale zdajemy sprawę, że giełd kryptowalut, giełd tokenów jest sporo. Nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie globalnie kryptowalutami możemy handlować no, tak naprawdę z każdego miejsca na ziemi. Skąd ta pewność sukcesu? Bowiem no, podmioty takie jak chociażby BitBay, które już mocno są w umysłach kryptowaluciarzy, jak tutaj zostało już nadmienione, również mogą się tym zająć.
Tak.
Na czym będzie polegała wasza przewaga konkurencyjna?
Nasza przewaga ma polegać na tym, że na połączeniu platformy do emisji pierwotnej z giełdą do rynku wtórnego. Wyobraźcie sobie, że teraz jak wejdziecie na giełdę, to tam macie mnóstwo tokenów i skrót BTC coś wam powie, ETH też. No ale już inne skróty innych projektów niekoniecznie. No i teraz możecie sobie na Kandze to kliknąć i przejść do Mosaico, gdzie możecie się wszystkiego dowiedzieć o tym projekcie i podjąć decyzję o inwestycji.
Dokładnie.
Tak samo wyobraźcie sobie, że macie emisję pierwotną z gwarantowaną giełdą zaraz po niej. Tego nikt nie zrobił na świecie. Dlatego, że jeżeli dzisiaj na przykład inwestujecie w projekty na przykład w equity crowdfundingu, to ciągle moim zdaniem to niewiele ma wspólnego z udziałem, to jest wsparcie. Dlaczego? Bo po pierwsze A, nie dostajecie cyfrowego prawa własności, a jedynym takim cyfrowym prawem własności jest token. Możecie dostać umowę, ale jest to trochę nieopłacalne i zresztą teraz dematerializacja nawet na to nie pozwala. Więc w przypadku crowdfundingu nie macie cyfrowego prawa własności, ani realnie nie macie tych akcji, a giełda jest jedynie obietnicą, że kiedyś w tym crowdfundingu firma wejdzie na GPW i sobie upłynnicie. No, kiedyś to może nie być GPW i kiedyś to świat pójdzie do przodu, a nie do tyłu, więc taka obietnica jest daleko idąca. Tu wchodzicie, emitujecie tokeny i macie od razu giełdę. Kompleksowe rozwiązanie. Naszą przewagą jest dostarczenie na rynek kompleksowego rozwiązania od emisji pierwotnej do rynku wtórnego. I to jest przewaga. I oczywiście chcemy się skupić tutaj na bardzo wymagających tokenach, jakim są papiery wartościowe. To jest przewaga, jaką chcemy budować. Natomiast BitBay, no to są głównie kryptowaluty. Nie wyobrażam sobie działania giełdy opartej tylko na kryptowalutach. To tak jakbyśmy na GPW mieli tylko pieniądze, ale nie mogli nic za nie kupić.
Wspomniałeś o crowdfundingu i właśnie także o metodach pozyskiwania kapitału chciałem porozmawiać. Czy wasza współpraca, to znaczy Mosaico i Kangi, będzie umożliwiała również projektom zebranie środków na dalszą działalność?
Przede wszystkim Mosaico to jest zebranie środków. I w sumie zbieramy te same środki co crowdfunding. Bazujemy na finansowaniu społecznościowym. Czyli jeżeli tworzysz token page, no to pierwszym twoim kanałem to jest Facebook, Twitter, znajomi, żeby powiedzieć: hej, mam fajny projekt, kupcie. Do 5 milionów złotych za ostatni rok możecie zbierać pieniądze. Ale przewaga tokenizacji nad crowdfundingiem jest taka, że a, my dajemy cyfrowe prawo własności.
Uwaga, to cyfrowe prawo własności to nie jest byle co, bo to jest token, który jest akcją.
To znaczy?
W świetle przepisów o dematerializacji akcji, token to nie jest tylko prawo do akcji. Token to jest akcja w świetle prawa. I my teraz, jak kupujesz w Mosaico, a nie przez equity crowdfunding, to przelewasz pieniądze i dostajesz prawdziwą akcję, którą jeszcze możesz upłynnić na giełdzie. Tego nie daje equity crowdfunding. Equity crowdfunding nie daje cyfrowego prawa własności. Druga przewaga, no to nad crowdfundingiem udziałowym jest taka, że u nas możesz właśnie od razu mieć tą giełdę. Czyli tamta giełda jest tylko taką obietnicą na przyszłość.
Tak.
Kolejna przewaga jest taka, że no, mimo wszystko, jeżeli mówimy o kryptotokenach i tokenizacji, to możemy liczyć na kapitał z kryptowalut. W Bizfoundzie czy innych platformach społecznościowego finansowania tego kapitału z kryptowalut nie ma, bo nie ma tam procesorów płatności, nie ma tej mentalności, tak? I kolejna rzecz, i moim zdaniem najważniejsza, jeżeli chodzi o różnicę między tokenizacją a GPW i crowdfundingiem, to jest tak, że GPW i crowdfunding w przypadku spółek skupiają się na akcjach. W przypadku tokenizacji to może być akcja, ale nie tylko. Bo akcja może być środkiem płatniczym, nie wiem, tokenem lojalnościowym. Stokenizowaliśmy ostatnio bardzo duży zagraniczny sklep internetowy, w którym token jest jeden token, który jest udziałowo-lojalnościowo płatniczy. Dlaczego nie zapłacić akcją za coś w sklepie?
Czyli chcąc zakupić, nie wiem, książkę, cokolwiek innego, możemy zamiast wyciągać pieniądze z portfela, wyciągnąć telefon i zapłacić kupionym wcześniej tokenem.
Działa na tych samych zasadach. Kupionym wcześniej tokenem, który na przykład jest udziałem w tym biznesie, czyli reprezentuje jego kapitalizację i nim zapłacić. I wyobraź sobie wtedy, że ktoś idzie na przykład do swojego ulubionego sklepu, ma akcję i może nimi zapłacić. Ale sobie myśli, kurczę, szkoda mi tych akcji, żeby zapłacić za jakiś tam produkt, który zaraz, nie wiem, zjem. No to sobie myśli tak, dobra, to nie zapłacę tymi akcjami, bo ich szkoda, zapłacę tradycyjnym pieniądzem. Tylko że bramką wtedy do zakupu jest akcja. I on wtedy kupuje tę akcję. Ponieważ ta akcja też staje się no, środkiem płatniczym jakby podstawowym dla danej organizacji.
Wydaje się, że wasze rozwiązanie jest odpowiedzią na podstawowy chyba problem albo bolączkę crowdfundingu, czyli tą regionalność zbiórek crowdfundingowych. Czy myślicie razem z Kangą o globalizacji tego działania, tego procesu, o jakim mówisz?
Myślimy, ale to jest wyzwanie bardzo trudne do osiągnięcia, ponieważ to jest tak samo nasz problem jak crowdfundingu.
Globalny zasięg zależy od jednego tylko wyłącznie czynnika, to jest nakładów na marketing. Wszystko da się zglobalizować, jeśli ma się odpowiednie środki. Tutaj nie wystarczy wydać tylko pieniądze na marketing cyfrowy, ale ja widzę, jak wygląda współpraca z klientem, gdzie trzeba nie tyle użyć technologii, która jest skalowalna, ponieważ ja się wywodzę ze środowisk startupów tak zwanych SaaS-owych, czyli Software as a Service. Jedna z moich spółek, gdzie mam 50% Idron, ma w 22 krajach ponad 1000 klientów. Natomiast wyzwaniem jest tutaj nie tylko dostarczenie technologii tej samoobsługowej, bo Mosaico i Kanga jest technologią samoobsługową. Każdy z dowolnego miejsca na ziemi może to zrobić. Wyzwaniem tu jest wymyśleć, jaką firma, która chce się tokenizować, chce dać wartość. Czyli właśnie stworzyć całą koncepcję tokena, którym będzie można płacić, jakie będą z tego dywidendy, jak lojalizować klientów, jak postawić znak równości między inwestorem, marketingiem i klientem. Jak sprawić, żeby finansowanie społecznościowe było działaniem marketingowym i dawało nie tylko inwestorów i kapitał, ale także klientów. To są te wyzwania intelektualne i to jest trudniej skalować. Dlatego zróbmy to najpierw dobrze w Polsce, potem zróbmy to w innych krajach i skalujmy, jeżeli tylko pozwolą na to nakłady. Skalowanie wymaga nakładów finansowych.
No tak, ale wybacz moją pewnie niekompetencję, ale to wszystko przypomina mi rok 2017 i panującą wówczas modę na ICO. Projekty, nie wiem, z Estonii, z Niemiec, ze Stanów Zjednoczonych zyskiwały globalną markę, globalną rozpoznawalność de facto tylko i wyłącznie za pomocą internetu. Czy tutaj w przypadku waszej współpracy z Kangą również jest to możliwe? Czy emitenci, którzy będą pragnąć pozyskać kapitał za pomocą Mosaico, wyemitować tokeny, a właściwie akcje, stokenizowane akcje na Kandze, również będą mogli pozyskiwać kapitał od inwestorów z Australii, z Chin, z Brazylii?
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ktokolwiek z Azji, z Australii kupił te tokeny, ponieważ one są cyfrowe i są na blockchainie Ethereum, a blockchain obywatelstwa nie ma. Blockchain do nikogo nie należy, należy do wszystkich, jest wszędzie. Więc te tokeny są, no, przemieszczają się z prędkością światła i tutaj jest to w pełni skalowalne. Natomiast no, 2017 to był ICO i to były kryptowaluty. Teraz mówimy o STO, nie o środkach pieniężnych, tylko o tokenach posiadających wewnętrzną wartość i w Security Token Offering to jego definicja polega przede wszystkim na tokenizowaniu realnych aktywów, instrumentów finansowych, w których odnosimy się do tej istniejącej jurysdykcji prawnej. No bo co z tego, że ja dzięki blockchainowi mam prawo własności do czegoś, co nie ma wartości.
No to teraz chodzi o to, że jeżeli na przykład token jest pożyczką, no to musimy stokenizować tą pożyczkę, dzięki temu ona jest dostępna dla każdego wszędzie i łatwo ją można sprzedać przez Twittera, przez Facebooka i tak dalej. No ale jak przyjdzie do wypłaty dywidend i ktoś jej nie wypłaci, to oczywiście smart contract może zabezpieczyć to innym tokenem, który wejdzie w twoje posiadanie, jeżeli ja nie wypłacę ci odsetek. No ale jeżeli ja ci nie dam nic w zamian i ci oszukam, to ty możesz pójść do sądu. No i to pytanie, jakiego sądu? No polskiego sądu opartego tam na przepisach 64 roku o postępowaniu cywilnym, prawie pożyczek i tak dalej. Więc no tutaj jest mniej ryzyk dla inwestora, jest to dużo trudniejsze dla emitenta i my ten trud chcemy podjąć. Chcemy potem wchodzić w kolejne legislacje. I chcę zaznaczyć tutaj, że każdy biznes, który dzisiaj jest globalny, to ma RODO, ma lokalną jurysdykcję, nie wiem, globalne firmy Uber, Facebook też tutaj muszą przestrzegać przepisów polskich co do jazdy, przewozu osób. Facebook ma siedzibę w Warszawie i to są globalne firmy, ale one jednak mierzą się z przepisami o tym, że dzisiaj jest na przykład zamknięte biuro z jakiegoś powodu, prawda? Więc to nie może być działanie oderwane od rzeczywistości, tak jak w 2017.
Za oknem powoli robi się cieplej, coraz cieplej, wiosennie. Miejmy nadzieję, że również i panująca epidemia powoli dobiegnie końca. Natomiast chciałem właśnie nawiązać do przyszłości i zapytać o pierwsze projekty, wspólne projekty realizowane przez Mosaico i Kangę. Kiedy otrzymamy możliwość zainwestowania w pierwszy projekt?
Pierwsze projekty możecie inwestować już teraz na Mosaico, tam możecie się stokenizować, ale tam możecie też zobaczyć projekty stokenizowane. Te projekty stokenizowane od razu są listowane na giełdzie. Naszym największym wspólnym projektem będzie projekt, który już w przyszłym tygodniu, we wtorek, jeżeli tylko pozwoli na to zdrowie <laughs> i życie, to będzie bardzo duża tokenizacja farm fotowoltaicznych, w których token jest, uwaga, stable coinem energii odnawialnej, czyli kilowatogodziny, którym będzie można handlować zamiast na towarowej giełdzie energii, na giełdzie Kanga.
Czyli rozumiem, że im bardziej słonecznie, tym więcej tych tokenów?
Jest coraz bardziej słonecznie. Jeszcze przed tą paniką teraz mieliśmy inną panikę klimatyczną i te paniki się cały czas przenoszą z jednej na drugą.
Aha. Aha. Czy tylko takie spółki, powiedzmy, nowych technologii, spółki, które są nowoczesne, czy również takie tradycyjne biznesy?
Najbardziej teraz, powiem szczerze, zależy mi na tradycyjnych biznesach. Zależy mi jakby na tym, żeby tokenizować te takie twarde biznesy, fabryki, farmy, nieruchomości, te spółki akcyjne, po to, żeby Połączyć te dwa światy, żeby to nie było tak, że blockchain to zjada własny ogon, ja tak to nazywam, tylko właśnie, żeby te dwa światy ze sobą pożenić, ponieważ no, to będzie spekulacyjne, jeżeli tylko będziemy grać na kryptowalutach, które są środkiem pieniężnym, bez tokenów, które mają wewnętrzną wartość, no a ta wartość płynie ze światła słonecznego, płynie ze świata, płynie z tego, co się z tym dzieje i to jest kapitalizacja i to będzie kapitalizacja potem tych wszystkich tokenów i tych wszystkich kryptowalut, które staną się tak naprawdę narzędziami. Dostarczamy technologię, sprawiamy, że pozyskiwanie kapitałów ma być szybsze, prostsze i przyjemniejsze.
Jeszcze na sam koniec, naprawdę na sam koniec chciałem zapytać właśnie o tą wartość. Kryptowaluty mimo wszystko tracą, miały być odpowiedzią na problemy rynków finansowych. Czarny nie tylko poniedziałek, ale i chyba cały tydzień pokazuje, że również i bitcoin jest odporny na koronawirusa. Czy tokeny wychodzące z Mosaico, notowane na Kandze, rzeczywiście będą mieć tą wartość ukrytą w sobie, tą prawdziwą wartość?
No jeżeli token to jest cyfrowe prawo własności do wszystkiego, czyli na przykład cyfrowe prawo własności do nieruchomości, czyli na przykład cyfrowe prawo własności do biurowca w centrum Warszawy. Ten biurowiec oczywiście może potem kryptowalutą płacić za energię odnawialną, czyli kupować tokeny lub je wytwarzać. Więc wszystko będzie stokenizowane. Internet stworzył swój pieniądz, kryptowalutę, która nie wymaga instytucji pośredniczących. Tworzy też swoje własne prawo własności, czyli cyfrowe prawo własności, cyfrowe złoto, które jest czymś więcej niż zwykły plik cyfrowy, zwykły zapis liczb, bo jeżeli byłby to zwykły zapis liczb, potrzebowalibyśmy banku, domu maklerskiego, instytucji, która to uwierzytelni. Dzięki technologii to uwierzytelnianie jest niezależne. Internet stworzy coś jeszcze, stworzy DAO, czyli zdecentralizowane organizacje działające autonomicznie z własnym systemem ksiąg wieczystych, sądów i tak dalej. Więc to będzie taki następny level. Natomiast jeżeli token jest cyfrowym prawem własności do czegoś takiego realnego, jakim jest biurowiec Centrum Warszawy, to jeżeli w biurowcu, nie wiem, Q22 dzisiaj na przykład okazuje się, że jest koronawirus i tam zamiast 100% pracowników przyszło 10, to dzisiaj wartość tego biurowca spadła powiedzmy o 90%, tak? No to wtedy to nie jest wina tokenizacji, że wartość biurowca spada. Dzisiaj nie spada wartość kryptowalut, tylko jesteśmy w sytuacji, gdzie spadła wartość wszystkiego. A tokeny tylko są zapisem tego, co się dzieje.
No cóż, mało optymistyczne wnioski płynące z naszej rozmowy, ale realne, tak.
Ale realne. Najważniejsze, że prawdziwe.
A o realności, o rzeczywistości przepisów prawa w świetle kryptowalut, a właściwie odwrotnie, kryptowalut w świetle przepisów prawa rozmawiałem z Rahimem Blakiem, CEO Mosaico, udziałowcem Kanga Exchange. Rahim, bardzo dziękuję za wywiad, za przybycie do studia, pomimo warunków, a Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na krótką przerwę.
Mam nadzieję, że na tyle byliście wciągnięci, żebyście chociaż na chwilę zapomnieć o tym, co się dzieje, bo będzie dobrze.
Miejmy nadzieję.